Nasze warsztaty Skarb Faraona charakteryzują się stylem takim escape roomowym, czyli oni rozwiązują szereg zagadek logicznych, ale tylko nie polegają na logice, ale także na rozwiązywaniu różnego rodzaju doświadczeń. Tutaj mamy stoisko chemiczne, fizyczne, także mogą naprawdę wiele tutaj rozwiązać zagadek, nie tylko w standardowy sposób. Tutaj stoi za nami właśnie słynna postać mumia, która właśnie była składana przez edukatorów. Jest nawiązaniem do jednej z zagadek, zagadek z mostem. Warsztaty są przeznaczone dla osób od sześć plus tak naprawdę, więc, ale zapraszamy także osoby starsze, będą tutaj się świetnie bawić. Bierze w nich udział około dwudziestu pięciu osób i musi być to zazwyczaj rodzic z dzieckiem.
Mamy warsztaty dla dzieci starszych, ale są też warsztaty dla dzieci młodszych, na których na przykład mogą zbudować statek i wybrać się w podróż dookoła świata. Tam jest, każdy kontynent jest jakby poddany doświadczeniu i doświadczenie nawiązuje do danego kontynentu. Na przykład mamy Antarktydę, więc robimy doświadczenie z zimnem. Na tych warsztatach limit jest piętnaście osób. Na początku dzieci budują sobie statek wraz z, z, z rodzicami. Jest też efektowne doświadczenie ciuchci, czyli taki jakby wybuch troszkę, który też bardzo się podoba naszym uczestnikom. Ogólnie dzieci są bardzo zadowolone. Miejsca oczywiście są na naszej stronie internetowej, można sobie wybrać dogodny dzień i termin. Warsztaty dla młodszej grupy wiekowej odbywają się u nas trzy razy, o godzinie dziesiątej, trzynastej i szesnastej. Za to Skarb Faraona odbywają się dwa razy dziennie o godzinie dwunastej i piętnastej.
Ja mam osiem, ona ma pięć. Sześć! Sześć!
I jakie zadania rozwiązujecie?
Mm, trudne, a czasami łatwe.
Co na przykład musiałyście zrobić?
Mm, labirynt wcześniej i był trudno.
Odkopać mumię, e, zrobić eksperymenty i.
Mm, eksperymenty. Y, wypróbować, no spróbować y, jakby zgadnąć muzykę i na przykład tam zgadnąć odpowiedź.